Witam serdecznie. Kontynuujemy obronę Caro-Kann. Tym razem partia Bernheimer Cenni. Giovanni Cenni, Bernheimer białymi. Gramy Caro-Kann. C4, atak Steinera, czyli B10, D5, CD5, CD5 i tu przeciwnik się skiepścił, zagrał goniec D3. Oczywiście to trzeba to się nazywa wymiana z następnym wygraniem tempa. To Nimcowicz też uczył. Wymiana z następnym wygraniem tempa. Tutaj jest taki odstały pion. Będzie izolowany. Goniec F3. Tak jak w skandynawskiej gramy, fiksujemy to pole. Pion nie pójdzie na D4. Skoczek na C3. Co teraz? No trzeba rozwijać figury i zroszować. D3 widzimy słaby pion. Pole przed nim naszym silnym polem. Roszada. Goniec E3. I teraz musimy pomyśleć. No można, jest chęć, żeby zbić, ale gra w szachy polega na tym, że rozwijać figury. No to gramy. Skoczek BD7. I teraz bijemy, bijemy i atakujemy pionka tu. Obronił. Oj, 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 ale tu mamy tę słabość, którą atakujemy. Skoczek C5. Skoczek G2. Goniec F5. Atakujemy słabość. Mamy kompletnie wygraną już, bo Caro-Kann wygrywa się sam. Wieża FD8. Atakujemy trzeci raz. Obronił. Zdwajamy wieżę. H3. Zdwajamy wieżę. Tu, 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 tu. Skoczek E4. No teraz. No wygrywamy. Hop, chlub. I pan szachuś. Tu wisi wieża, goniec odejdzie, to tamtego. Skoczek E4. Hetman nie może bić, bo zbijemy na B2. I mat w 7. Król poszedł do ataku. I wykańczamy go ruchem hetman F6. I podziękował. Jak król G4 to mat w dwóch, król E2 to mat w jednym. A jak król E4 to wygrywamy hetmana. Dziękuję za uwagę.